Nolif pokazuje swoje ciało po operacjach. Jeden z czołowych polskich raperów daje info na temat swojej solowej, długo wyczekiwanej trasy koncertowej. Friz pierwszy raz wypadł naprawdę średnio w piosence na tle innych. Oraz pierwsza para z ekipy Friza w końcu spodziewa się dziecka. Zaczynamy. Luigi to autor najnowszego kawałka na kanale SBM pod tytułem Magnolia i jeżeli ktoś z was nie jest na bieżąco z tym, co SBM wyprawia, no to odsyłam do poprzednich odcinków od Doroty na SBMA po wrzucanie obcojęzycznych artystów do line-upa swojego festiwalu. Tutaj chodzi o to, że SBM jest naprawdę bardzo lubianą wytwórnią, ale nie da się nie zauważyć, że słuchacze mają dosyć tych ich dziwnych ruchów, a Luigi niestety chyba dalej ciągnie ich wachlarz nieszczęść.
Problem w tym, że wolisz magnolię. Oddzwonię. Nie wiem, na czym stoję, jesteś jak lepki grunt. Problem, że wolisz magnolię. Lepki grunt. Problem, że wolisz magnolię.
Jak można wyczytać z opisu, Luigi już wcześniej pojawił się na SBM Starter i na jednej z poprzednich edycji festiwalu. Wiadomo, że muzyka to kwestia gustu, koniec końców, ja szanuję nakład pracy włożony w cokolwiek, no ale nie zmienia to faktu, że to kolejny ruch ze strony SBM, który zrzuca na nich falę negatywnych komentarzy, mówią, że beat jest totalnie zmarnowany i że nie da się tego słuchać. Ja uwielbiam SBM i żadne numery nie robią mi w tym różnicy, ale przyznam, że po prostu interesuje mnie, skąd taka zmiana, dlaczego nagle wpadają na takie pomysły, jest to po prostu dosyć intrygujące. Poza tym jestem dozgonnie wdzięczny za content i za komentarze ludzi, którzy są bardzo zniesmaczeni tym, co się tam obecnie dzieje. Nowciax poinformował na Instagramie, że zostanie ojcem i podsumował to słowami: projekt, nad którym pracujemy od miesięcy. Przy okazji wspomnę ze względu na ostatnie wydarzenie w ekipie, które dosyć dotknęły fanów, że niektórzy z tej grupy skomentowali mu bardzo pozytywnie ten post, może niektórych to interesuje. Bedoes udostępnił listę wszystkich koncertów, na których pojawi się w najbliższym czasie. Już minęło sporo czasu od jego solowej trasy koncertowej i dlatego napomknął, że coraz większymi krokami się do niej zbliża. Żeby była jasność, te wszystkie wydarzenia to koncerty, na których Bedoes pojawi się gościnnie. Zapowiedział jeszcze pobocznie, że mogą pojawić się Bandany 2115 oraz zagra w Gdańsku i Krakowie tego samego dnia, ponieważ jak sam twierdzi, jest kotem. Była zapowiedź, że Nolif pojawi się w Aferkach w lipcu, ale z jakiegoś powodu się nie udało. Nie ukrywam, że nie jest to nic nowego. Obecny występ jest wstępnie zapowiedziany na 18 sierpnia, więc czekamy, czy to dojdzie do skutku. Poza tym wspominam, że na Instagramie Nolif są pierwsze zdjęcia, takie softy, których tutaj niestety pokazać nie mogę, po operacjach ciała, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, odsyłam na Instagrama. Szczerze jestem ciekawy twojej osobistej opinii na temat Wanilii od Friza i Przemka Pro, która odbiła się na TikToku ogromnym wiralem. Moim zdaniem całościowo jest to naprawdę wyjątkowo dobre, nawet jeżeli komuś nie siedzi taki klimat, a znam parę osób, no to jest to po prostu naprawdę z pomysłem wykonane, odbiega od typowych piosenek influencerów i tego nie można temu odebrać. Już i tak dużo muzyki w tym filmie, więc nie będę się za bardzo nad tym rozwodzić, ale jestem ciekawy twojej opinii na temat zwrotki Friza, która moim zdaniem została naprawdę spaprana. Nie wiem, jak do tego doszło, no bo nad tą piosenką na pewno siedziały dziesiątki osób, no jak nie dziesiątki, no to po prostu profesjonaliści. Na każdych poprzednich piosenkach, na których pojawiał się Friz, chociażby Bombsite B, Friz wypadał naprawdę bardzo dobrze, a tutaj z jakiegoś powodu wypadł mocno średnio. Już nawet nie chodzi o samą nawijkę, ale o mix, czyli, że tak powiem, obrobienie jego wokalu w postprodukcji, kolokwialnie mówiąc. I zastanawiam się, jak po prostu taka względnie średnia zwrotka przeszła do tak dopracowanego i mocnego numeru. Przynajmniej w moim odbiorze tak to wygląda.
Dalej boli serce Mnie przez ciebie.
Ty byłaś w toalecie w białej sukni. Wtedy nie spałem przez ciebie już od 2 dni. Teraz macie w swoich rękach jeden z durni, ale ja nie jestem głupi. Ciebie każdy może kupić.
Nie, tu fajnie, tu fajnie. Początek taki jakiś dziwny, zmulony, taki przywalony. Jakoś tak dziwnie, to nie wiem, coś tu jest nie tak, tak przez nos. To jest słuchalne. Tylko ja uważam, że w zestawieniu z Przemkiem Pro, który tutaj zrobił mega robotę, no Friz wypada słabo. Jak już krzyczy, to jest fajnie.
Tak jak mówię, chętnie się dowiem, co myślisz i czy też uważasz, że jego wokal brzmi, jakby trochę ktoś go zepsuł w postprodukcji. Pewnie dobrze wiesz, że Maja Staśko zawalczy w High League, jest to już oficjalne, odbyła się pierwsza konferencja, ludzie zarzucają jej ogromną hipokryzję, dlatego że jest to ich zdaniem sprzeczne z poglądami, które sama głosi. Między innymi Malik, który jest twarzą tej federacji, miał z nią niemałą sprzeczkę i to dość niedawno. Maja wypowiadała się na jego temat bardzo negatywnie w internecie i to nie był tylko ten jeden raz. Oczywiście przykładów jest dużo, poza tym Malikiem Wardęga udostępnił jeden z jej postów, który skomentował jednocześnie podsumowując, gdzie widzi w tym hipokryzję, możecie się z tym zaznajomić i zatrzymać ten film. Jeżeli chodzi o to, co Maja myśli na ten temat, no to pomimo tej całej krytyki bardzo stanowczo trzyma się tego, że weszła do tej federacji, żeby wspierać innych. Twierdzi, że nawet jakby napisała milion książek i tak więcej osób dowie się o tym, co ma do przekazania z konferencji, a nie z tych książek, co jest w zasadzie prawdą, no nikt tych książek nie czyta. Poza tym przeznacza dużą ilość pieniędzy na cele charytatywne i właśnie to jest bardzo wykorzystywane, zobaczcie, do czego doszło.
Bardzo mi się osobiście podobało to, na co przeznaczasz część pieniędzy z tej walki. Całym High League'iem chciałem powiedzieć to, że jeśli, Maju, wygrasz tą walkę, to te 20 tysięcy ode mnie i High League'u pójdzie na cel, który ty wybierzesz.
Nitro zaproponował Mai Staśko, że jeżeli wyjdzie do jego piosenki na High League, no to on przeleje 10 tysięcy złotych na wybraną przez nią zbiórkę charytatywną, czy tam po prostu na jakąkolwiek zbiórkę charytatywną. Oczywiście od razu rzuca się w oczy, że to jest takie prześmiewcze i Nitro chce troszeczkę zahaczyć o to, że Mają można manipulować w zależności od tego, ile pieniędzy i na co się przeleje. Wydaje mi się, że to zmierza do tego, że influencerzy będą mieli coraz większe wymagania od Mai za to, że będą wysyłali pieniądze na zbiórki charytatywne. Teraz tylko pytanie, czy Maja nie da sobie w kaszę dmuchać i odmówi tych propozycji, czy jednak w imię wyższego dobra będzie te zadania wykonywać za te pieniądze na zbiórki. Jednego nie można jej odmówić, jeżeli ktoś widział konferencję, no to naprawdę bardzo odważnie i stanowczo broni swoich idei. Ode mnie to tyle, dzięki, że oglądasz do końca, do usłyszenia za tydzień.